Ale spokojnie. Chłopie, jadłem gorsze. Jadłem kiedyś takiego omleta, że kiedyś mi górnik do domu wszedł i go chciał kurwa zajebać do kopalni, bo mówił, że to węgiel. Taki był spalony. Siema YouTube, witam w moim kurwa programie kulinarnym. Nie wiem, czy mnie widać. Robię to na jedno ujęcie. Dzisiaj w Gotuj z Platynowem przygotujemy placka owsianego, kurwa z Iwolightem, człowieku, stracciatella. Chłopie, ten smak cię rozjebie. Co potrzebujesz do wykonania tej magicznej potrawy? Człowieku, bardzo się będzie działo, człowieku. Plastikowy pojemnik, w którym będziemy ubijać ciasto do tego jebanego omleta. Tu taka łopatka, ją będę zgarniał omleta. Jajko. 1/3 szklanki mleka. Płatki owsiane. Jeszcze została resztka. Ma być garść płatków. Nie mniej, nie więcej. Rozumiemy się, kurwa? Przed rozpoczęciem operacji już stawiam sobie na ogień patelkę. Na ogień. Co ja powiedziałem? Stawiam patelkę na ogień. Najważniejsze, żeby to był taki mały ogień, bo potem matka przyjdzie i was opierdoli, żeś patelkę spalił. Rzepakowy, ja się w tańcu nie pierdolę. Leję w chuj, człowieku, patrz. Stać mnie, nie? Mam mały BF, to mogę se lać i chuj. A ty jesteś ulaną kurwą, to uważaj na tłuszcze. No i co? Tutaj sobie tak rozmywam tą pateleczkę. Można dodać nawet tyczkę więcej, żeby... O kurwa! Proszę. I ona się grzeje. Chuj z nią, ona se robi, ona ma se robić, co se robi. Co robimy pierwsze? Pierdolnijmy se jajeczkiem, żeby je rozpierdolić. Proszę. Kurwa jest. Następnie, a najważniejsze, to czym ja to będę mieszał? Chujem? Mikser. Mikser, o proszę. Pyk. Tutaj mamy taki mikser albo mieszak. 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 No i wkładamy sobie tutaj dwie dziurki. Może kiedyś ci się uda, kolego. I ubijamy, ubijamy, żeby był taki kisiel. Powiedzmy, że już jest taki kisiel. Proszę, ja pokażę widzom, którzy kurwa nigdy nie gotowali, ja sam pierwszy raz gotuję. Coś w tym stylu. Może być troszkę bardziej kisielowaty, nie? To już zależy od kultury. Ja tu jeszcze dokisieluję.
O. Jest kisiel. Teraz wpierdalamy dwie miarki izolatu Iwo Light, kurwa, smak stracciatella. Dlaczego smak stracciatella? Stary, jak mi nie wyjdzie w przemyśle kulturystycznym, to ja wpierdalam się w cukiernię, nie? I kupuję w chuj tego Iwo Lighta i będę robił te placki. Ten smak jest po prostu nie do podjebania. I tak, wrzucam o jedną miarkę i to już mamy 23 gramy białka. Człowieku, patrz, co się dzieje. I wpierdalam drugą i mamy 44 gramy białka. Czyli jak jesteś jebanym, kurwa, chuderlokiem, to praktycznie tu jest 1/4 zapotrzebowania białka na cały dzień dla ciebie. Ty ulana kurwo. No i robisz troszkę za bardzo gęsty, fajny, ale trzeba dać mleka. Ja powiedziałem o 1/3 szklance mleka, ale kurwa, ja wszystko robię na wyczucie. Bo to jest właśnie klucz do sukcesu, żeby wszystko robić z wyczuciem, a nie jakieś tam poradniki czytać. Wlewam mleko. Załóżmy, że to była 3/4, 1/4, 1/3. Chuj, trochę szklanki wlałem i tyle. Dobra, konsystencja jest co najmniej wodnista, więc trzeba sobie zrobić kontrę i dosypię sobie trochę mąki. Kurwa, gdzie jest mąka, młody? Mąki. <laughs> Chujowe te żarty już. Dlaczego mąka? Chuj, matka mi kazała mąkę wsypywać, to wpierdalam, nie? Duża łyżka, ja nie mam dużej, to wpierdalam dwie małe. No. Załóżmy, że tyle. Użyłem mąki wrocławskiej. Pszenna. Pewnie z Wrocławia, człowieku. I ubijamy. O, już się robi taki glut. No i na końcu, widzicie, jest taki glucik, tu wam pokażę. Jest tak glutowata ta konsystencja jest. Tak jak ścieka. Dobra. I na końcu dajemy płatki. Zazwyczaj dodaję taką garść, ale tu będzie garść chyba. No, tu będzie wszystko, to będzie garść. O. Garść płatków owsianych, nie wiem ile to jest garść płatków, ja nie liczę makroskładników. Jak chcesz liczyć makroskładniki, to wypierdalaj do Teamu Natural, człowieku, do Czerniewicza. I miksuję, skurwysyna. Zawsze jak gotuję, to obczajam, czy kurwy nie chodzą jakieś ulane koło bloku. Poszła kurwa.
No i kurwa, proces, człowieku, gotowania tej papy jest zakończony. Najważniejsze w tym wszystkim to, żeby posprzątać, żeby matka mordy nie darła na was. I zaraz zawołam moją uroczą asystentkę. Młody, pomożesz mi? Nakręcisz mi, jak wrzucam omleta na patelkę.
No, jak muszę.
Kurwa, chyba za dużo rzepakowego najebałem.
Daj to mi.
Tu masz kamerę, młody.
Nie kręć mnie, dobra.
Nie kręcę cię, tu jest patelka. Przechodzimy do kolejnej części gotowania mojego super omleta. To jest Iwo Omlet. Iwo Omlet, kurwa, tak go nazwę. <laughs> Ha, kurwa. Słuchajcie, najważniejsze to tak. Przygotowaliśmy już papę. I teraz będę skurwysyna wpierdalał na tapicerę. Potrzebuję jakiejś łyżki. Pokaż, młody, ile tu jest tłuszczu. Widzisz? Team, kurwa, fat. I wpierdalamy sobie go. Ważne, żeby go wjebać, tą całą papkę. Najlepiej za pierwszym razem wpierdolić to wszystko. No ale to się nie uda, to się nie uda. Więc uwaga, młody, tutaj pokazuj, kurwa, lecimy Iwo Omlet, człowieku. Pak się wjebał, o człowieku, jak szeroko. Jak do Frantika po 6 piwach. I całego tutaj, chłopie, patrz jak go, o, nieźle, nieźle. Chyba specjalnie dla widzów. Tak się ułożył. Proszę. Iwo Omlet wylądował. To do mycia. Kurwa, skapnęło mi trochę. Jak coś, to nie mów nic mamie.
Hmm? No nawróci zaraz, ale...
I widzimy, on sobie tutaj, on sobie już pływa w tłuszczyku. I tą łopatką będę próbował sobie go tutaj, wiecie, odklejać od krawędzi. No bo tak mama też mi mówiła. Kazała, nie wiem, o co chodzi, trzeba go odklejać. Nie interesuj się, kurwa. Jest omlecik i za chwilę trzeba go obrócić. Patrzcie, ile tu mamy tłuszczyku. Jak tu jest w chuj tłuszczyku, ale... Trzeba uprawiać sport, żeby jeść taki tłuszczyk. Jak nie uprawiasz aktywności, chodzisz tylko na siłownię i prowadzisz swoich personalnych klientów, rozpiski swoim człowieku podopiecznym, to ty do tego tłuszczu też nigdy tego nie dotkniesz tłuszczu, człowieku. Ale ja mogę, bo ja jestem człowiekiem aktywnym, jestem motywatorem, a nie jestem jakimś pierdolonym, pozerskim, jebanym w dupę trenerem personalnym. To też do prania w pizdu. Trzeba to zetrzeć.
Odłączamy mikser. Trzeba tutaj sprawdzać, czy on się nie przypala, skurwysyn, nie że coś. I zaraz pierwszy... O kurwa, tam tłusto jest pod nim. Trudno.
No czarno tam jest, ty, weź to obróć.
Pojebany czarno. Ta?
No, obróć teraz, ty. Ty będziesz tu czarny jadł?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ta?
Ale stary, jak go obrócę przy widzach i się wykurwi. O nie, o chuj się skrzywił. Niech się jeszcze pogrzeje. No i tak, nie wiem, ile tu jest białka. Białka będzie około 50 gram może, bo z jajka i z dwóch miarek. Z owsianych tu będzie z 40 gramów garść. Nie wiem, ile tu będzie miał makroskładnik. No, najesz się i trening zrobisz. Ogólnie robię go przed treningiem nóg. Takiego omleta, ale robię sobie na przykład do pracy takiego omleta też. Okej, już czernieje, dobra. Chodź tu, pokażę jego, dawaj z tej strony. Będę chuj obracał, nie? Oczywiście koleżka jest duży, więc nie będę robił żadnych obrotów skoczliwych. Ale uwaga!
Uwaga.
Uwaga! To dla moich fanów, to dla moich fanek. Paris Platynov w kuchni, ty kurwo! <laughs> Zajebałem, człowieku.
Ale czarny jest.
Zajebał salto jak małysz.
Ale to ma takie być? To czarny jest trochę.
Pojebany ty jesteś, taki ma być, człowieku.
Na pewno?
Tak.
Ale...
Murzyny są czarne i ludzie jakoś lubią. To co, mój omlet nie może być czarny? Jebany rasisto. Jest dobry, jest dobry. Tylko tutaj widzisz, patrz, troszkę rozlał. Widzisz ta papka? Ale spokojnie. Chłopie, jadłem gorsze. Jadłem kiedyś takiego omleta, że kiedyś mi górnik do domu wszedł i go chciał kurwa zajebać do kopalni, bo mówił, że to węgiel. Taki był spalony. Pierdolo. Chłopie, ty nawet nie wiesz, na jakim terenie, chłopie, jesteś na terenie Platynowa. Chłopie, tu rakiety cię zdejmą automatycznie. Ulana kurwo. Mam, chłopie, wyrzutnie rakiet przeciw ulanym kurwom. Jak w promieniu 10 km się pojawia ulana kurwa, to i zestrzeliwują skurwysyna. Na początku ostrzegawcze pod kurwa nogi mu strzelają. A druga już nie ma, że chybi, nie? No i on się tak piecze. Jeszcze chwilkę trzeba nim tak obracać, żeby ten tłuszcz wsiąkł, nie? Co będzie na patelce zostawiał tłuszcz? Lepiej niech wsiąknie w bęben. No i co? Zrobię takie lokowanie produktu. Tutaj Iwolajta użyłem białko z pokusa Stracciatella. Wiesz, niektórzy ludzie są takimi idiotami, że nie pojmują czegoś, że youtuber, żeby się utrzymywać, musi być sponsorowany przez jakieś firmy. Jakaś kurwa w komentarzu mi napisze, że się sprzedałem. Człowieku, sprzedać to ja mogę twoją matkę ją kupić i znowu ją sprzedać, kurwa, bo mnie na to stać. A o to chodzi, że żeby ja się mógł rozwijać i cię rozbawiać i cię motywować, to ja muszę mieć jakichś sponsorów, stary, jakieś wspomaganie. Kurwo. No i wydaje mi się, że omlecik jest już gotowy, trzeba tutaj go zobaczyć spod spodu. Pokaż się. Popatrz, idealny jest. I teraz robimy, człowieku, dokujemy go do stacji kosmicznej. Koleżka się wpierdala. Gaz wyłączamy. Mama posprząta. <laughs>
<laughs>
I co? Nazywam się Paris Platynov, a to jest mój Iwo Omlet. Jebać ulane kurwy. Chodź, zjemy. Chcesz poczęstować cię?